Koniec Matyldy. Śmierć dwójki bohaterów w ostatnim trzynastu odcinku. Rubin zabije nie tylko ojca Matyldy, zdjęcia. Ostatni trzynaście odcinek serialu Matylda będzie trzymał w napięciu do samego końca. Widzowie, którzy nie mogą się doczekać emisji finału Matyldy, już teraz mogą obejrzeć ostatni odcinek w serwisie V O D. T V P kropka P L. Dzięki temu na długo przed premierą w T V P jeden wiadomo już, jak się skończy poruszająca historia Matyldy, Maria Kowalska, i czy bezduszny Maurycy Rubin, Mirosław Haniszewski, poniesie karę za krzywdy wyrządzone Matyldzie i jej bliskim. Niestety koniec serialu upłynie pod znakiem makabrycznych wydarzeń, śmierci dwójki głównych bohaterów. Zginie nie tylko ojciec Matyldy, Tadeusz Biliński, Ireneusz Czop, którego zabije Rubin. Poznaj szczegóły i zobacz zdjęcia z ostatniego odcinka, Matylda odcinek trzynaście ostatni, niedziela, dwadzieścia sześć zero pięć, dwa tysiące dwadzieścia cztery, o godzina dwudziesta dwadzieścia w T U P pierwszej koniec serialu Matylda w trzynastym odcinku będzie ostateczną konfrontacją Maurycego Rubina z Tadeuszem Bilińskim i żoną Izabelą, Grażyna Sobocińska, która odważy się na ucieczkę od tyrana do ukochanego Adama Różańskiego, Jędrzej Hiknar. Niestety szczęście nie będzie pisane parze tragicznych kochanków. Ich los będzie w rękach bezwzględnego Rubina. Potwór bez większego trudu znajdzie żonę i Adama, którzy wyjadą razem z Urszulką, Alina Skawińska, do Warszawy. Dramatyczny finał ucieczki Izabeli i Adama przed Rubinem. W ostatnich scenach finałowego trzynastego odcinka Matyldy Rubin zabierze Izabeli córki, a żonę i jej kochanka schwyta, uwięzi w powozie, by wrócić z nimi do pałacu. Tam będzie już szykował surową karę dla niewiernej małżonki i Różańskiego, który ośmielił się uwieść Izabelę. Po drodze z Warszawy do pałacu Rubin, jego zaufany lokaj Walek, Jacek Król i woźnica wpadną w zasadzkę Tadeusza Bilińskiego. Ojciec Matyldy złapie Rubina w zasadzkę w lesie, ojciec Matyldy w kończącym serial trzynastym odcinku stanie w obronie Izabeli i Adama, najstarszego syna Heleny Różańskiej, Małgorzata Buczkowska.
Strzeli do Walka, ale Rubin także chwyci za broń i wymierzy do Tadeusza. Nagle Walek wyceluje do Izabel. Kula trafi żonę Rubina w plecy, a Adam z przerażeniem zorientuje się, że jego ukochana została poważnie ranna. Różański weźmie ją w ramiona, obiecując, że wszystko będzie dobrze. Niestety śmierć Izabeli będzie już przesądzona. Rubin zabije Tadeusza Bilińskiego i ucieknie, ale na tym nie koniec dramatów w finale serialu Matylda. Po ostrej wymianie ognia, Maurycy ucieknie do lasu. Tadeusz od razu ruszy za nim. Rubin okaże się jednak sprytniejszy. Zaczai się na ojca Matyldy za drzewem i strzeli do niego przy pierwszej dogodnej okazji. Postrzelony Biliński zaatakuje jeszcze Rubina, ale to on okaże się silniejszy w tym decydującym starciu. Zabije Tadeusza i ucieknie.